Każde święta to magiczny czas, okazja do spotkań i odpoczynku. W tradycji polskiej istnieje wiele takich dni w kalendarzu, które mają szczególne znaczenie. Każdy taki dzień to urozmaicenie szarej rzeczywistości. Jednym z takich dni jest Wigilia Bożego Narodzenia. Podczas przygotowań do uroczystości wspólnego posiłku angażowani są wszyscy członkowie rodziny. Kobiety szykują tradycyjne dwanaście potraw, a mężczyźni... Ech, mężczyźni...
My Słowianie wiemy, jak nasze nara działa. Lubimy, jak porusza tym, co mama gena dała. To jest tak gorąca krew. To jest dla nas słowiański rzecz. My Słowianie wiemy, jak nasze nara działa. Lubimy, jak porusza tym, co mama gena dała. To jest tak gorąca krew. To jest dla nas słowiański rzecz.
Ej, stary! Chodź, coś ci dam!
Co ty mi dasz? Niczego nie żałuj, kawałek dnia. Krótki podaruj, co ty mi dasz? Nie zwlekaj z tym więcej, czego mi brak. Proszę o więcej, choć prawda boli.
Ja wierzę, że... Masz cebulę. Wiesz co? Z tobą zawsze jest jedno i to samo. Nigdy nic mi nie dasz. Nawet w spokoju.
Byle było tak, że człowiek bardzo chce. Byle było tak, że się nie powie nie. Byle było tak, sam jeszcze nie wiem jak, że chce się bardzo śmiać, po prostu tak.
Siadaj.
Byle były sny zielone, złote dni.
Wiesz co? Może przypomnij wszystkim, jak się nazywasz, co? Ale czekaj, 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 ja to zrobię.
Krzyw.
Andrzej Krawczyk. Nie Krzysztof.
Mój przyjacielu, wiesz,
Ty nie roz...
mój przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak brat.
W ogóle gdzie ty mi z, z tymi butami, chłopie? Tydzień starą batem goniłem, żeby mi dywan posprzątała, ty z tymi brudnymi buciorami na posadzkę, chłopie!
Dobre radzieckie buty z zielonego rynku.
Radziecki denerwuj.
Januszku, spokojnie, wszystko mam pod kontrolą. Załatwiłem prezenty, wiesz, że u mnie to masz jak w banku w Chicago.
Tak, Chicago to najwyżej w Bydgoszczy.
Ja po pedałie, ty wygodnie siądź! Wigry, wigry, wigry.
O, listonosz!
Witam serdecznie.
Edziu, Edziu, zanim powitasz. W ogóle jak ty tymi wygrami na czwarte piętro wjechałeś, co?
Ha, słuchaj panie, mam swoje sposoby. Mam również specjalny sprzęt grający i list od córy z Ameryki. Gdzie dotyka że pojdzie
Córy? Z Ameryki? Przecież ja nawet córy w Ameryce nie mam.
Słuchaj, Januszku, ty nie wiesz, że masz. Mam specjalną przesyłkę dla gospodyni.
Dolary są?
Ty się nie interesuj, dobra? Ja wiem.
Januszku, ja nie chcę, ale muszę ci coś powiedzieć. Listonosz obraca twoją starą.
Co to obchodzi? Masz telewizor, ciesz się.
Dałem ci wiarę, dałem ci spokój, dałem gitarę, dałem samochód.
Żony nie dałem! Żonę wziąłeś sobie sam! To znowu nie działa. Cały dzień dzisiaj taki sam. Telewizor nie działa, stara mi nie chce dać spokoju. Muszę się ożenić.
Sucha góra śnieg.
O, szwagier, szwagier, hono, szwagier!
Ej, idę ja!
Hono, szwagier!
Ja! Słuchaj, Janusz.
Dobra. Słuchaj, trzeba mi sprawę jedną załatwić. Cały dzień mnie dzisiaj dorwali. Weź proszę, sprawdź ten telewizor, napraw, ty się na wszystkim znasz.
Panie szwagier się zna na wszystkim, na telewizorach, to już szczególnie, nie?
O, szwagier, hono.
Razem. Janusz!
Ma?
A podejdź ty do telewizora.
A po co mi to?
A no podejdź, jak ja podchodzę.
A nie, na sucho to tak się nie da.
Szwagier, ty to zawsze wiesz co?
E, a on?
A co on? Jemu stara nie każe.
Dobry, dobry. Ja, trochę lufty tylko widział.
Ha! Na zdrówkie Stacha i żonę Maybacha.
Ja.
O, o szwagier, ty to zawsze dobrą gorzałę potrafiłeś zrobić, aż mi szczelki spięło.
Chłopie, dobra, niedobra robota czeka.
No dawaj.
Solidny sprzęt, ja.
No ja się tam nie znam, ale ponoć dobre.
Dobre. No to co? Dawaj go.
Co?
Zamknij się.
Zaraz ty będziesz całe święta w domu siedziała.
A u spowiedzi byłeś?
A byłem.
Zapraszam, panie Januszu. Panie Januszu, no niech pan powie, kiedy to pan u nas ostatnio spowiedzi raz był?
No. Ostatnio to chyba, no w osiemdziesiątym dziewiątym, jak się tego muru bronił w Niemczech.
A, muru, tak? A grzechy to pan jaki masz?
Grzechy, no nie, nie, ja jestem spokojny człowiek. Nie, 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 nie.
Spokojnie, tak, tak. Spokojnie. Do kościoła to pan chodzisz w ogóle?
E, tak, tak, codziennie jestem, psalmy śpiewam nawet, tak, tak.
Psalmy, tak? To dziwne, bo ja pana jakoś nigdy nie widziałem.
No bo ja zawsze za filarem stoję.
Tak. Zabawne, panie Januszu, bo u nas nie ma filarów.
Za Wojtkiem filarem, ten taki rosły chłop.
Kojarzę, kojarzę, kojarzę. A żonę to pan szanujesz?
Kogo?
No małżonkę.
Kogo?
No starą, panie Januszu, starą!
Aha, staro!
Panie Januszu.
A ty się nie interesuj, czy ja byłem, czy nie. Dobra, ja wiem, czy byłem, czy nie. Jezu, te baby.
Chłopie, moja Mariolka to samo. Wytrzepałbyś dywan, auto byś umył.
Tak.
Sama niech se umyje.
Dokładnie.
O.
No, dawaj, szlafy.
Dobre.
Kolejnych chęci znowu Czupryną grający Norweg Egen. Ile tam teraz musi być zdenerwowania polskich kibiców. Mają do ofensywy linii boiska w narożniku pola karnego do Michalskiego, po ziemi dośrodkował. Pajac w rękę któregoś. Gol!
Piękna akcja!
Jezus Maria!
Piękna akcja!
Kochanie, mam inne przesyłki do dostarczenia.
Kolęda jest jednym z nieodzownych elementów przygotowań do święta Bożego Narodzenia. Każda katolicka rodzina zobowiązana jest do przyjęcia księdza oraz ofiarowania mu tak zwanej cołaski w postaci co najmniej pięćdziesięciu złotych.
Kogo znowu niesie? Przecież my dalej dzwonka w domu nie mamy.
Przyjmie pani księdza proboszcza po kolędzie?
Kogo? Tego zwyrola? Alkoholika? Nigdy! Zresztą też nie lepszy.
Robię? A robię. Tadzio! No Tadeusz! No dawaj, pół klatki do obejścia jeszcze. No, sznela, sznela co niedziela, ja?
Dobra. Na trzy, cztery.
I.
Przyjeżeli Do Betlejem pasterze. Daj Mariuszek. Grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Dobra, Mariuszek. Masz tu zapłatę od księdza. Nie tym razem. Mariusz, nie wygłupiaj się. Znasz to? Serio? Stanisław, w takim momencie?
No sorry, Darek, lecimy dalej, lecimy dalej.
Dobra. Dobra, mały, pykaj już.
Witam Boże.
O,
Ładne ma ksiądz buty. No, za swoje?
tak?
No.
A dajesz na składkę?
Daję.
No to za twoje. Pani Kowalska, tak? Kowalska. Mam tu panią, mam tu też męża, ale... Jak ma pani w ogóle ma na imię? Aha. Co tu pani coś szykuje dobrego na dzisiaj? Jakaś kapustka, jakieś mięsko. Co to będzie?
No, bigos.
To dobrze.
Jeszcze gwiazdka.
Dzięki.
Warto zatem zastanowić się, czy nasze rodzinne święta są takie, jak być powinny. Czy nie brakuje u nas symboli i prawdziwej świątecznej atmosfery.
Bo kiedy nastrój święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas w marzeniach ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują straży i nie spełniają marzeń. Kto wie?
Ja mam gdzieś takie święta. Bez przyjaciół, bez miłości.
Przestań! Zawsze patrz na jasną stronę życia.
Always look on the bright side of life. Always look on the bright side of life. If life seems jolly rotten, just purse your lips and whistle, that's the thing. And always look on the bright side of life. Always look on the bright side of life.